Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak. Ostatnio chciałam zmienić nazwę fanpage'a, dlatego że kiedyś, kiedyś, kiedyś dawno temu zakładałam go po prostu jako moje portfolio i chciałam teraz je zmienić, bo ma zupełnie inną formę, to w zasadzie jest po prostu odzwierciedlenie mojego bloga, ale jak wiecie, powyżej 200 lajków Facebook po prostu przycina tą opcję, nie można zmienić nazwy. Będzie wymagał małego nakładu finansowego, bo będziecie musieli zwrócić na siebie uwagę Facebooka.
Ja uruchomiłam kampanię za 20 zł, ale możecie uruchomić, nie wiem, za 5, za 10. Ważne, żeby jakaś kasa wpłynęła do Facebooka, żeby on traktował Was już jako biznesmenów, którzy <laughs> chcą wpłacać pieniądze Facebookowi i czynić go jeszcze bogatszym. Jak będziecie słyszeć gdzieś z tyłu odgłosy kotów, to <laughs> sorry. To jest facebook.com Business Resources. I właśnie jak już zapłacicie jakąkolwiek kasę Facebookowi, to wtedy macie tutaj opcję, która się nazywa Contact Us. Jak nie wpłacicie kasy, nie będziecie mieć żadnej kampanii, to tutaj będzie chyba Facebook Go czy coś takiego. W każdym razie klikacie Contact Us, przenosi Was to trochę niżej, znowu jest Contact Us. I tu się zaczyna jakaś magia. Macie formularz do wypełnienia, czego dotyczy pytanie, bierzecie zarządzanie Twoimi stronami. I tutaj macie też więcej opcji, możecie łączyć swoje strony, jeżeli załóżmy zrobiliście ich parę i chcecie teraz, nie wiem, mieć tylko jedną. Możecie zmienić adres strony i możecie zmienić nazwę oczywiście, więc klikamy zmiana nazwy strony i przenosi Was do kolejnej strony. I tutaj oczywiście musicie klikać, że rozumiecie i tak dalej. Wybieracie stronę, którą chcecie zmienić, potem wybierasz jedną z opcji, kim jesteś. Informują Was, że w pewnych sytuacjach oni nie zmienią Wam tej nazwy. Tutaj musicie to dokładnie przeczytać. Natomiast ja klikam, że nadal chciałabym zmienić nazwę. Tutaj potem wpisujecie nową nazwę Waszej strony. Wybieracie jedno z uzasadnień, dlaczego chcecie zmienić. I oczywiście klikacie rozumiem, oświadczam oczywiście i wyślij. I jak wyślecie, to Facebook przetwarza Waszą prośbę. I jak stwierdzi, że ta prośba jest w zasadzie ok, to zmieni Wam nazwę, a jeżeli stwierdzi, że nie, no to niestety już nie będziecie mieć opcji zmiany. W ogóle zmienić nazwę tym sposobem można tylko raz, przynajmniej z tego, co pisze tutaj Facebook.
Jeżeli chcecie zmienić nazwę mocno, to Facebook będzie Was przytrzymywał 14 dni, zanim zmieni tą nazwę, bo musi poinformować fanów, że będzie taka nazwa i czy oni nadal chcą śledzić tą stronę. A jeżeli to jest jakaś literówka albo jakaś taka maciupeńka zmiana, to zwykle Facebook rozwiązuje to w ciągu 5 godzin. Mam nadzieję, że film jak zwykle był pomocny i trzymajcie się ciepło i do zobaczenia, pa pa!